Cześć moi drodzy, tu Sielska, witajcie ponownie na moim kanale. Zgodnie z zapowiedzią pokażę Wam dzisiaj moją kosmetyczkę września. Pokażę Wam, co będę testować, ale też jakie starowinki sobie wyciągnęłam, z czego będę w tym miesiącu korzystać, a korzystać znowu zaczęłam po tak długiej trzytygodniowej przerwie. Znowu bawię się makijażem, zatęskniłam, jest super, o tym będzie dzisiaj. Zaczynamy. Jeszcze tak, żeby przypomnieć, o co w tym wszystkim chodzi, bo niektórzy są nowi na kanale. Witajcie moi drodzy. Kosmetyczka miesiąca to jest coś, co robię już od ponad roku. Zobaczyłam to na kanale Kingi z kanału ThePinkRook. Podlinkuję jej kanał poniżej. Forma takiego zużywania, słuchajcie, tego, co się ma. Ja kolekcjonuję makijaż, uwielbiam mieć te pudła <laughs> pełne tego makijażu, troszeczkę jak z kolekcjonowaniem znaczków. Czy te znaczki tej osobie są potrzebne? Nie. Czy ja potrzebuję tyle makijażu? Nie. Ale lubię to mieć. Moje hobby, moi drodzy, malowanie się, kolekcjonowanie. W każdym razie wracając do tematu dzisiejszego, z racji tego, że mam tego sporo, nie chcę się skupiać na tym, co jest nowe ciągle. Wyciągam sobie na początku miesiąca rzeczy z pudeł. Oczywiście to, co jest nowe, też wkładam tutaj do szufladek w moim biurku i tylko z tego korzystam. Już sobie nie wyciągam innych rzeczy, no chyba że zajdzie jakaś nadzwyczajna potrzeba, albo jak kręcę jakiś filmik, do którego jednak tych innych rzeczy, których w kosmetyczce miesiąca nie ma, potrzebuję. No wtedy sięgam, chcąc nie chcąc, ale to rzadko się zdarza. Moi drodzy, jest kilka rzeczy, które doszły do mnie, zamówiłam sobie po kosmetyczce sierpnia, czyli nie widzieliście na kanale ich, że one w kosmetyczce sierpnia są, które zdążyłam już przetestować i schowałam <laughs> i pojawią się nagle w nowościach już w środę, będę o nich mówić, żebyście tak nie myśleli, że one znikąd się pojawiły. One były przetestowane w sierpniu, po prostu nie było kiedy o nich powiedzieć. Są trzy szuflady. Po kolei idziemy z tymi kosmetykami. Najpierw zaczniemy od kosmetyków do oczu. Mowa o cieniach. Zaczynamy. I na oczach mam, bo dzisiaj oczywiście z wielką przyjemnością już się malowałam, starowinka. To jest paleta firmy, która się nazywa The JUVIA'S Place i paleta nazywa się The Nubian i mamy tutaj takie piękne brązy. Jest neutralnie, jest ciepło i to jest jedyna paleta, którą sobie wyciągnęłam w tym miesiącu, bo przyznaję, że kiedy jestem, jak to jedna z Was ładnie powiedziała, taka muśnięta słońcem, to jednak lepiej się czuję w brązach, w ciepłach czy w neutralnych odcieniach. Chłody, róże, fiolety zostawiam sobie na okres, kiedy jestem bledsza. Wtedy jakoś tak bardziej mi się to wszystko zgrywa na mojej twarzy. Jedna paleta Ostatnio wyciągałam po dwie, po trzy i korzystałam tylko z jednej, więc naprawdę nie ma sensu. Bardzo możliwe, że w październiku zatęsknię za większą ilością, no ale to czas pokaże. Tak jak powiedziałam, użyłam dzisiaj tej palety, ale tylko matów. Do świecidełka zaraz przejdziemy. Tu wszystko się pięknie samo blenduje. Ja nie wiem, czy te palety u nas są dostępne jeszcze online, bo to, jak powiedziałam, prawdziwa starowinka. Nigdzie stacjonarnie ich nie widziałam. Natomiast oczywiście, zanim wypuszczę ten filmik, pogrzebię w internecie. Jeśli uda mi się coś znaleźć, to wszystko, o czym tylko dzisiaj Wam tutaj opowiem i oczywiście, jeśli znajdę linki, no i jeśli opis <laughs> pozwoli, ilość miejsca jest ograniczona, no to wszystko znajdziecie podlinkowane w opisie poniżej. Tak, jeśli chodzi o maty, o makijaż dzisiejszy, ta paletka, to co się błyszczy, to znowu pojedynczy cień od Hourglass, to jest ten ich Scattered Light, seria Glitter Eyeshadow. W zeszłym miesiącu miałam chyba Reflect, teraz mam Smoke, chłodniejsza, delikatniej opcja. Pomimo tego, że to jest luźno sprasowany cień, to fakt, że tu jest ten stoper, który jak się tak mocniej przyciśnie, to wszystko jest tak mocno jednak zgniecione, tu się nic nie osypuje, nic nie kruszy, nic nie wypada, co ja bardzo doceniam, bo nie lubię bałaganu. Bardzo łatwo się tego palucha, nawet jak się ma paznokcie, tam do środka wkłada, aplikuje się ten cień. Ja dzisiaj, znaczy dzisiaj, ja zawsze jednak maluję najpierw twarz, a oczy są, podajmy na to, różu, może nawet czasem rozświetlaczu. Nic mi się nie osypuje. Więc doceniam bardzo jakość. Ten blask jest taki trójwymiarowy, on nie jest takim płaskim metalikiem. Bardzo lubię te cienie, mam kilka odcieni i Smoke jest jednym z moich ulubionych. I jeszcze jedna rzecz. Powiedziałam, że wyjęłam sobie tylko jedną paletkę i skłamałam, natomiast ta paleta od Pat McGrath to jest jej seria Eye Ecstasy i opcja kolorystyczna Sublime. Nie traktuję tego jako paletę. Wiem, że to nie ma sensu, co teraz mówię, bo ewidentnie trzymam w ręku paletę cieni. Natomiast tu są same błyskotki. To nie jest dla mnie taka samowystarczalna paleta, którą na przykład mogę wykonać makijaż. To jest paleta akcentów. No i mamy tutaj piękne, błyszczące cienie, masełkowate, niezwykle mocno błyszczące, niezwykle trwałe. Jest bardzo dużo błyszczących cieni, które ja jednak muszę przyklejać na klej pod brokat, ponieważ mam opadającą powiekę, ponieważ tutaj ta fałdka skórna, jedna lub więcej, one się trą o siebie, to wszystko czasami jednak się zbiera, zwłaszcza jak cienie są mięciutkie, a te takie są. A tutaj potrzebuję zwykłej bazy pod cienie. Nic się nie osypuje, nic się nie zbiera, nic nie pęka, błyszczy to niesamowicie, nakłada się to niezwykle łatwo paluchem.
No więc właśnie jeśli chodzi o akcenty kolorystyczne, to jeszcze wyjęłam sobie tą paletkę. I jeszcze w tej szufladzie z cieniami, bo jeśli chodzi o cienie do powiek, to wszystko. Mam zwykle jakieś opakowania pudru, najczęściej, które są zbyt wysokie na tą szufladę, gdzie jednak mam wypełnienie. I znowu wyjęłam sobie, moi drodzy, puder z Glam Shopu, jeśli chodzi o utrwalanie makijażu, o opcję matującą. To jest ten puder sypki Loose Powder, opcja HD. Puder HD. Tak, no oczywiście głównie jest tu krzemionka, niezwykle drobno zmielony, nie widać go w ogóle, świetnie utrwalający, ale i matujący, więc jak nie chcecie wysuszać sobie twarzy, no to nie jest to oczywiście puder dla Was. Ja mam cerę mieszaną, ona lubi być w strefie T wysuszona, bo tam się przetłuszcza. Świetny jest ten puder. No i właśnie zatęskniłam za nim. Wyjęłam go sobie teraz i dzisiaj sobie nim właśnie strefę T utrwaliłam. A jeśli chodzi o to, co konkretnie tym pudrem utrwaliłam, jeśli chodzi o podkład, to wyciągnęłam sobie, moi drodzy, podkład od Charlotte Tilbury, ta opcja Airbrush Flawless, blablabla, Airbrush Flawless, odcień numer 4. Znaczy, jeśli chodzi o wyjmowanie tych kosmetyków do kosmetyczki września, no to jednak, jeśli chodzi o podkłady, ale i o bronzery, później zobaczycie, to jednak odcienie bardzo dużo, znaczy odcienie decydowały właściwie, po jaki kosmetyk sięgam, bo jeśli mam coś bardzo ciemnego, czego nie muszę przyciemniać jeszcze dodatkowo, no to po co się bawić, wiecie, w alchemika, a w chemika, jeśli już mam gotową miksturę sprawdzoną, a ja ostatnio jakiś czas temu zrobiłam porządki w swoich podkładach, no i zostało mi tylko to, co jest fajne i co lubię. Ten podkład jest bardzo fajny. To jest podkład zastygający, mocno kryjący i on ma takie, no nie rozświetlające wykończenie, ale taki, to jest dla mnie taki satynowy mat. Więc jak chcę nagrywać i chcę sobie zrobić taką, wiecie, wygładzoną buźkę, taka moja twarz, ale dużo, dużo lepsza, to tak, to sięgam po to. Produkt, który mi się świetnie sprawdza, no i tak jak powiedziałam, mam go w odcieniu numer 4 Neutral, ciemny jest. Zwykle kiedy po niego sięgam, muszę go rozjaśniać, dzisiaj tego nie musiałam robić. Leży jak ulał, można powiedzieć. Więc to zostawiłam sobie jeszcze IT Cosmetics CC+, tą oryginalną formułę, no bo właśnie mam ją w ciemnym odcieniu, chociaż jest to light. I no właśnie, to jest jedyny okres, kiedy tak naprawdę bez kombinowania, jeśli chodzi o odcień, mogę z niej korzystać. Jeszcze zostawiłam sobie też ten tint, to jest Serum Foundation, ale tutaj jest niewielkie krycie. To jest seria SEA Hydroflex od Tarte. Ja mam go w odcieniu 20N Light Neutral, wcale nie jest taki jasny. Chlupoczący, moim zdaniem zamiennik tego mojego ulubionego ostatnio podkładu od Od czego? Od Chanel. <laughs> Takie samo wykończenie, tylko ten jest o wiele ciemniejszy, więc na ten okres jeszcze go zostawię i do testów jeszcze nie otworzyłam nawet. Nowość od Hourglass. To jest ich Ambient Soft Glow Foundation i ja go mam w odcieniu numer 5. I oczywiście to, co prześwituje przez to mleczno-szklane opakowanie, niewiele mi mówi, ale mam wrażenie, że będzie za jasne. Zobaczymy. Okaże się, tak jak powiedziałam, jeszcze nie sprawdzałam. Zostawiam go sobie na pierwsze wrażenia, które już nagram pewnie już niedługo, bo już mnie swędzą rączki, mam ochotę się do niego dobrać. Jeśli chodzi o podkłady od Hourglass, to jest tak różnie u mnie. Ten w sztyfcie, mówiłam już chyba o tym. Ten w sztyfcie uwielbiam, natomiast ten poprzednik tego o matowym wykończeniu, szklane opakowanie większe, no nie sprawdził mi się kompletnie, tam była masakra, nawet jeśli chodzi o aplikację. Zobaczymy, jak będzie z tym. Mam nadzieję, że będzie dobrze, no bo nie był tani. Fajnie by było, gdybym mogła z niego korzystać. Tak, jeśli chodzi o korektory, to co mam dzisiaj na sobie, znowu decydowały odcienie w gruncie rzeczy. Na sobie mam Magic Away Liquid Concealer od Charlotte Tilbury, który mam w odcieniu znowu 4. No i kurczę, ja go uwielbiałam. <laughs> Nie jest źle, ale jakoś tak dzisiaj nie jestem nim zachwycona. Jeszcze oczywiście muszę go troszeczkę ponosić, bo coś mi tu nie pasuje. No zobaczymy, może to jest kwestia pudru. Zaraz do niego przejdę. Mam jeszcze, tak na wszelki wypadek właśnie, gdybym chciała coś sprawdzonego, Madeline odcień Radiant Creamy Concealer od NARS. Małe opakowanie, ale to jest właśnie mój letni odcień, mocno kryjący, naturalnie wyglądający. Tworzy okolice pod okiem na nowo i nie zbiera się, nie wysusza, nie pęka, zawsze wygląda świeżo. Uwielbiam go. I mam nowość od Charlotte Tilbury znowu. Dużo tych kosmetyków, zresztą ja w ogóle mam dużo kosmetyków od niej. Beautiful Skin Radiant Concealer w odcieniu 3,5. I to jest czwórka. Nie wiem, czy to będzie widać. A to jest 3,5. Jest strasznie jasny. <laughs> Nie nakładałam go jeszcze. Mam podkład Radiant, nie, Beautiful Skin Foundation od Charlotte. Co prawda, to tak jak powiedziałam, jeszcze nie korzystałam z niego, ale mam z tej serii podkład. Świetny jest, bardzo go lubię. W odcieniu numer 3 i to zdecydowanie jest jaśniejsze. 3,5. A wydawać by się mogło, znaczy rozumiem, że korektor powinien być, znaczy powinien być, niektórzy uważają, że powinien być ciut jaśniejszy od podkładu, żeby jednak ta okolica pod okiem była lekko rozjaśniona, ale nie rozświetlona.
No ale to jest, no nie wiem, jest jasny. Jasny jest, no ale zobaczymy jak z formułą. Jak będzie jakaś genialna, to może po prostu sięgnę po inny odcień. Puder, którym utrwaliłam sobie ten korektor od Charlotte, to jest jej nowość. Airbrush Brightening Flawless Finish Complexion Perfecting Eye and Face Micro Powder. Długa nazwa. Jeśli chodzi o pierwszą wersję, nie, to nie jest tak, że ta wersja się zmieniła. Jeśli chodzi o pudry prasowane od Charlotte Tilbury, jeśli chodzi o ten w takim złotym opakowaniu, w takim opakowaniu, ale złoty, który się nazywa Airbrush Flawless Skin Perfecting Micro Powder, wykończyłam cały. On świetnie wygładza, bluruje, zostawia matowe wykończenie, ale nie wygląda sucho. I on co prawda, jeśli chodzi o utrwalanie makijażu, to u mnie pozostawiał wiele do życzenia. Nie jeśli chodzi o utrwalanie, bo wszystko trzymało się kupy i siedziało w miejscu, natomiast bardzo szybko traciłam mat w strefie T, a na tym mi zależy. Natomiast do utrwalania korektora idealny. Ten mnie zainteresował, bo ten też ma oprócz odcieni, jedną z opcji jest opcja transparentna właśnie, chociaż to się nazywa Fair do Medium. On też jest, widzę tutaj z tyłu i napisane jest i widać tą dziureczkę. Można sobie wkład wyjąć i włożyć nowy. Nie pamiętam, chyba w tym moim opakowaniu tamtego złotego pudru tej opcji nie było. Zawsze plusik. No i on ma być rozjaśniający. Nie rozświetlający. Tutaj nie ma drobin. Ja nie widzę drobiny, żeby tutaj się coś świeciło mi pod okiem. Natomiast ewidentnie rozjaśnia. To okolica pod okiem jest jaśniejsza, ale właśnie się nie błyszczy. Dzisiaj go pierwszy raz nałożyłam, więc tak naprawdę muszę jeszcze z innymi korektorami, na przykład z tym od NARS, takim solidnym filarem, jeśli chodzi o korektory pod oczy u mnie, muszę go przetestować. No jak na razie nie jest źle. No zobaczymy. Oczywiście o wszystkim Wam opowiem. Coś, czego nie będę Wam już tutaj pokazywać na ekranie, to jest na przykład maskara Heimish i maskara od Essence Bye Bye Panda Eyes, których używam naprzemiennie. Uwielbiam maskary o formule tubing, które po prostu się zsuwają z rzęs przy użyciu ciepłej wody, nie trzeba ich ani namaczać olejkami, płynami micelarnymi, no i się nie rozmazują, nie kruszą, nie smużą, są super. Oczywiście nowa sztuka pisaka do brwi od NYX Lift and Snatch w odcieniu Taupe. Dzisiaj już użyłam.
No jest super. Doszła do mnie i też mam ten Super Glue Brow Styling Gel od Catrice, bezbarwny żel do utrwalenia brwi. Tego już Wam tutaj nie będę pokazywać, bo nie ma sensu. A, jeszcze jeden puder, bo pokazałam Wam ten puder od GLAM Shop, który jest pudrem matującym, ale nie zawsze, przyznaję, sięgam po puder matujący. Czasem chcę, żeby ten mój makijaż miał bardziej naturalne wykończenie. Nie przeszkadza mi, jak się troszeczkę błyszczę w strefie T. Chodzi tylko i wyłącznie o to, żeby zbyt tłusto nie wyglądać. Mam puder od Dior. To jest ich seria Backstage Face and Body Powder No Powder. To jest puder, który ma utrwalać, ale nie wyglądać jak puder. I chociaż ja mam go w odcieniu numer 1 Neutral, to on jest dosyć ciemny. Nie ma tutaj dużo pigmentu, więc dużo krycia też nie ma, nie przyciemnia mnie, natomiast no to jest idealny moment na to, żeby z niego troszeczkę pokorzystać. Ja bym powiedziała, że on pozostawia na skórze taki efekt jak ten brzoskwiniowy puder od Bell. O wiele tańsza opcja. No jest ok. Nie zrobił na mnie jakiegoś piorunującego wrażenia. Fajnie utrwala, jest ok, ale tak jak powiedziałam, są tańsze opcje. No i teraz, kurczę, myślę, że powolutku przeniesiemy się do trzeciej szuflady, czyli do konturowania twarzy. No i jeśli chodzi o bronzery, a od bronzerów zaczniemy, to wyjęłam sobie dwa. No i tak jak powiedziałam, chodziło bardziej o odcienie niż o formuły. Oczywiście mogłabym sięgnąć ponownie po tą Hollywood Contour Wand od Charlotte Tilbury, bo ona świetnie wygląda na mnie, kiedy jestem jasna i kiedy jestem opalona, ale stwierdziłam, że no wystarczy, wystarczy. Ale sięgnęłam po inny bronzer od Charlotte, po jej kremową, no prawie że no. O, wsadziłam w niego palucha. O nie, no jeszcze tak pod paznokieć weszło. Brawo, Iza. No ale ciężko się otwiera te opakowania. Sięgnęłam po tą kremową nowość jej, relatywnie to jest Beautiful Skin Sunkissed Glow Bronzer i ja mam go w odcieniu najjaśniejszym Fair. On wygląda tutaj chłodno, ale jest taki przyjemnie ocieplający, lekko rozświetlający, chociaż nie ma drobin. No i kurczę, nakłada się niezwykle przyjemnie i łatwo. Bronzery Charlotte umie robić. Muszę przyznać, że lubię ten kremowy, ten płynny. Lubię jej bronzery w pudrach. Wie, co robi dziewczyna, to trzeba przyznać. I wyjęłam sobie jeszcze, chociaż nie wiem, czy to nie będzie teraz na mnie troszeczkę za jasne, to jest płynny bronzer od Catrice Holiday Skin Serum Bronzer z wodą kokosową, pięknie kokosem pachnie, tu jest dużo rozświetlenia, ale to rozświetlenie bardzo ładnie wygląda. No i jest dosyć ciemny, ale nie za ciemny. Ja go używałam, kiedy byłam jeszcze nieopalona i wyglądał bardzo dobrze. Kurier chyba idzie. Jest dosyć ciemny, natomiast może być za jasny. Zobaczymy. Nie kurier, a mąż. Nie wiem, co on sobie myślał, wychodząc z domu bez kluczy, kiedy ja siadam do nagrywania, no ale oto jesteśmy. Dobrze, że mu otworzyłam. A miałam zignorować je.
O, no dobra, róż, który mam dzisiaj na policzku, to jest róż od Hourglass w sztyfcie, bardzo eleganckie opakowanie. Odcień Sacred. Jest bardzo ładny. Takie półmatowe wykończenie, on wygląda bardzo naturalnie, nie wygląda zbyt sucho. Wydaje się być pod paluchem tępy, natomiast można sobie po prostu zrobić piecząteczkę na policzku i rozblendować pędzlem albo palcem. Można go aplikować palcem, można go aplikować gąbką, pędzlem to już chyba powiedziałam. I wszystko się sprawdza i wszystko wygląda dobrze. Piękny odcień, bardzo trwała formuła. To dzisiaj wjechało na mój policzek. Mamy tutaj jeszcze od Bell Fresh Blush, taka brzoskwiniowa opcja. Taka stonowana brzoskwinka, ale satynowo rozświetlająca. Bardzo mi się podoba. Coś, po co lubię sięgać, kiedy jestem opalona, to jest oczywiście Fuego Flash od Fenty w kremowej formule. To jest mocno rozświetlający róż. Tu jest dużo drobinek, ta drobinka jest widoczna, natomiast w tym konkretnym odcieniu, w tym przypadku mi to kompletnie nie przeszkadza, bo ja nie jestem fanką dużych drobin, jeśli nie wiecie. Natomiast to mi to kompletnie nie przeszkadza, wygląda to niezwykle korzystnie. Więc wróciłam do tego różu, no i też bardzo intensywnie rozświetlający róż od Charlotte Tilbury. To jest jej Glowgasm Beauty Light Wand. Ona to nazywa Blush Lighter, bo to jest połączenie właśnie rozświetlacza i różu. Pięknie to, no nie chciałabym powiedzieć wygładza. Z tym, że ja nie mam problemów skórnych na policzku, więc jak na tą gładką skórę nałożę ten róż bardzo intensywnie rozświetlający, no to ona się wydaje taka gładka, jak zawsze, kiedy mówię o tym różu, to mówię, że wygląda jak taka dojrzała, napięta czereśnia, taka szklana powłoka się robi, natomiast jednak jest to produkt rozświetlający, więc jak macie jakieś nierówności, jakąś teksturę, no to uwydatni te wszystkie nierówności na waszej skórze, więc trzeba o tym pamiętać. No, piękny róż, mocno rozświetlający, ale bosko wyglądający, łatwo się aplikujący i długo wytrzymujący na twarzy. Nie wiem, czemu się tak sobie przyglądam, skoro mam na sobie Hourglass, który też bardzo lubię, no ale tak, przechodzimy do rozświetlaczy. Rozświetlacze, to co mam dzisiaj na sobie, to wróciłam do ulubieńca, to jest Dior. To jest ich Dior Forever, taka seria Couture Luminizer, chyba tak? 01 Nude Glow, który się wydaje ciemny, ale nie jest ciemny, nawet jak jestem blada, taka przeźroczysta, to on wygląda na mnie dobrze. To jest jeden z dwóch rozświetlaczy w pudrze, który na mnie wygląda, jakby był kremowy, ponieważ ani nie widać drobin, po prostu lśnie się w miejscu nałożenia kosmetyku. Drugim takim rozświetlaczem jest rozświetlacz z drogerii, to jest Catrice Sungasm, z tym, że ta Ten kosmetyk nigdy się w jakiejś ogólnej sprzedaży u nas nie pojawił. Ja dorwałam swój na Allegro i teraz już nigdzie nie mogę ich znaleźć. No jest fenomenalny. No i to jest podobna formuła, podobna, bo to nie są zamienniki oczywiście, są inne odcienie, inne pod palcem są, ale wyglądają, znaczy dają na twarzy ten sam efekt. Fenomenalny, uwielbiam. I jeszcze jeden, zatęskniłam za mocnym rozświetleniem i takim mega mocnym rozświetlaczem jest Milani Strobe Light Liquid Highlighter i ja mam go w odcieniu 02 Day Glow. No tutaj jest, powiem Wam, tafla i on też bardzo łatwo się nakłada i zastyga i leży na twarzy ładnie przez cały dzień. A i jeszcze jeden, tu mi umknął, w pomadki się schował róż, moi drodzy. Bronzer i rozświetlacz, duecik przetestowałam i już schowałam. Jeszcze testuję róż z NYX, to jest Wonder Stick. Ja mam go w odcieniu Prism of Love. Z jednej strony jest róż o naturalnym wykończeniu, nie o matowym, nie powiem o matowym, bo jednak są to formuły kremowe i one bardzo naturalnie wyglądają. Z drugiej strony jest taka opcja rozświetlająca. No, tej rozświetlającej już próbowałam, jeszcze mam do przetestowania tą drugą końcówkę, no zobaczymy. A! Nie wiem, czy o tym mówiłam, bo to było w kosmetyczce sierpnia, ale jeszcze testuję, takie mam mieszane uczucia. To jest pomadka z Rare Beauty. Oni w sierpniu wypuścili matowe formuły. Opakowanie jak Fenty, z tym, że u mnie działa, Fenty u mnie nie działało. I ja mam odcień Worthy. Taki nudziaczek. No jest tak... Widać, że nie jestem zachwycona, nie? <laughs> Ale muszę jeszcze ją ponosić troszeczkę. I jeśli chodzi o pomadki, to już niedawno, 2 dni temu, doszły do mnie nowości z Too Faced. Ja bardzo lubię te pomadki. Czekajcie, wsunę troszeczkę szufladę, żeby nie ruszało się biurko. Tutaj sięgnę po Lady Bold. Mam 3 odcienie pomadki Lady Bold. Już pomijam, że opakowanie ładne, namagnesowane. To są kremowe formuły, które są bardzo mocno napigmentowane, niezwykle komfortowe i siedzące na ustach. Nigdzie się nie ruszają. Oczywiście nie są tak trwałe jak matowe pomadki, ale muszę przyznać, że bardzo je lubię. Tu mam odcień Rebel 07, taka mocna pomadka. No i oni wypuścili w tej formule nudziaki, czekoladki. I ja sobie wzięłam dwie. To jest, czekajcie, bo tutaj się opakowanie przekręciło, Cocoa Bold. I ja mam odcień Buttercream i Hot Chocolate. I to Buttercream teraz, jak jestem lekko opalona, no to jest troszeczkę za jasne. Ale pachną. O!
Czy one pachną tak samo? Czekajcie. Tak, chyba tak. Taką mleczną czekoladą. Lubię czekoladę. Nie jadam czekolady, bo jest dla mnie za słodka, o dziwo, ale lubię. Tu jest buttercream, już Wam pokazywałam. Czekajcie, pokażę Wam jedną obok drugiej też. I mam jeszcze hot chocolate. Jest troszeczkę ciemniejsza. Nie wiem, czy to widać. To jest hot chocolate, to jest buttercream. Wydają się identyczne. Hot chocolate jest troszeczkę ciemniejsza. Ten zapach jest genialny. I hot chocolate teraz mogę nosić i ona się wybija. Buttercream jest troszeczkę za jasna, ale oczywiście jak opalenizna zejdzie, a to jest nieuniknione niestety, no to będę ją nosić. Formuła jest przynajmniej na chwilę obecną, tak mi się wydaje, że ta sama. Tak się rozglądam tutaj jeszcze, bo ja mam tendencję do tego, że jednak umykają mi te rzeczy niektóre i czasem zapominam Wam o czymś powiedzieć, ale wtedy zawsze te rzeczy pojawiają się w opisie poniżej, więc zaglądajcie tam, bo staram się w miarę możliwości, jeśli tylko jest miejsce, to wypisywać wszystko i podlinkowywać wszystko, o czym mówię. Do siebie, tak jak powiedziałam, zapraszam w środę i tak jak już powiedziałam też, będzie o nowościach. Będą te niskobudżetowe, ale też z wyższej półki cenowej, będą te, które mi się sprawdziły, ale też te, które nie do końca właśnie się sprawdziły i które mi się podobają. O tym będzie w środę. Ja się już z Wami żegnam. Do zobaczenia. Na razie. Pa.